Kto najczęściej oszukuje w sieci? Zazwyczaj kierujemy się przy oszustwach taką chęcią zysku. Chodzi o tak zwane szybkie albo łatwe pieniądze, o zarobek. Ale też są ludzie, którzy oszukują jeszcze z innych względów. Daje im to poczucie ekscytacji, poczucie władzy, taką satysfakcję i przyjemność. Często związane jest to z ich cechami osobowościowymi, a mówiąc ściślej z zaburzeniem osobowości typu psychopatycznego. Psychopaci inaczej myślą, inaczej czują, inaczej działają i te cechy, które posiadają, robią z nich, można powiedzieć, idealnych oszustów i w sieci, i w realu. Teraz trochę opowiem o tych cechach. Przede wszystkim u psychopatów występuje taki duży, powierzchowny urok i świetna umiejętność komunikacji i powiedzenia tego, co ktoś chciałby usłyszeć. Świetnie wyczuwają, co można komuś powiedzieć i w ten sposób manipulują innymi. Używają też takich pięknych, dużych słów. Mają przesadne poczucie wartości i wiarę w siebie. Zwykła, normalna osoba często nie podejmuje pewnych działań, ponieważ boi się porażki albo boi się, że nie podoła. Psychopata nie ma takiego problemu. Zawsze jest przekonany albo przekonana, że wszystko musi pójść świetnie i tą swoją pewnością siebie czy też charyzmą często właśnie zaraża inne osoby i to wzmacnia skuteczność takiego oszusta. U osób psychopatycznych mamy do czynienia z deficytem lęku. Rzadko kiedy się boją, rzadko kiedy odczuwają lęk. Normalne osoby z kolei czują lęk i to ich często powstrzymuje przed podejmowaniem działań typu łamanie prawa czy łamanie norm społecznych, ponieważ boją się kary. Psychopaci nie boją się, a co więcej, są święcie przekonani, mają dużą wiarę, że unikną konsekwencji i co ciekawe, nawet jeśli już będą przyłapani i będą musieli ponieść karę, to wierzą, że następnym razem na pewno właśnie im się uda, czyli nie uczą się na swoich błędach. U psychopatów nie ma też empatii, poczucia winy i wyrzutów sumienia. Trudno im wejść w przeżycia innych osób, jeśli już, to mówimy tu o takiej zimnej empatii. Wyobrażają sobie, jak ktoś może się czuć w danej sytuacji, po to, żeby lepiej manipulować tą osobą. Nie potrafią wejść w doświadczenie rozpaczy, wściekłości czy złości swoich ofiar. W związku z tym łatwo im oszukiwać ludzi, czasami niszczyć im życie.
Inne osoby traktują w sposób taki instrumentalny, to znaczy interesują się tą osobą aż do momentu, kiedy nie uzyskają od niej tego, czego potrzebowali. Jak już to dostaną, to często porzucają czy opuszczają taką osobę bez jakichś uczuć, bez wyrzutów sumienia. Pomaga im w tym też taka płytkość uczuć. Jeśli uczucia się pojawiają, to na krótko i nie są takie silne, żeby wpływały na podejmowane zachowania. Psychopaci też mają właśnie ogromną skłonność do oszustwa i do manipulacji. I to wynika między innymi z tego, że normy moralne i takie normy zachowania są dość mało u nich wdrożone i tak naprawdę kierują się swoim interesem, a poczucie dobra i zła jest dość mgliste.